Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Stanisław Wójcik i w tym filmie chciałbym się podzielić z Wami kilkoma takimi ogólnymi wskazówkami dotyczącymi osób, które ćwiczą kalistenikę, ale są nieco bardziej zaawansowane. Będę odnosił się też do sytuacji, które spotkały mnie i osoby, z którymi współpracuję, jakoś tam na tej właśnie drodze trenerskiej i po prostu na takich prawdziwych przykładach będę mógł Wam udzielić kilku właśnie rad. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy z pierwszą wskazówką. Jeśli trenujesz kalistenikę, na przykład jakieś elementy statyczne, chcesz się nauczyć front levera czy back levera i tak dalej, to możesz wpaść na pewnego rodzaju stagnację. I często ja zauważam, że jest ona spowodowana tym, że boisz się spróbować jakichś tam trudniejszych progresji nowych elementów. Myślisz sobie, że na przykład ten one leg front lever to jest ta progresja, którą muszę cały czas ćwiczyć, ale przez to, że tak bardzo jesteś przykuty w pewien sposób do tego jednego ćwiczenia, to właśnie nie możesz iść dalej. Możesz też sobie pomyśleć, że no ale na tę następną progresję nie jestem jeszcze gotowy, ponieważ tutaj coś jest nie tak, nie trzymam prostych łokci, jeszcze biodra nie są odpowiednio ustawione i tak dalej, i tak dalej. I takie właśnie podejście niestety często cię blokuje. Niektóre osoby po prostu tak bardzo trzymają się tych progresji, że boją się iść naprzód. Pamiętaj, że nawet jeśli dana progresja nie jest właśnie w kalistenice wykonywana w sposób idealny, ale wiesz, co musisz poprawić, to możesz właśnie ją robić, ponieważ właśnie w ten sposób w kalistenice progresujemy, kiedy robimy jakieś ćwiczenie, na które nie jesteśmy jeszcze do końca gotowi. Więc można powiedzieć, tutaj możemy podzielić ludzi na dwa rodzaje, czyli jedne osoby na przykład ćwiczą cały czas z niepoprawną techniką i tego nie czyszczą, nie są świadome tego i to jest oczywiście błąd, ale drugi błąd to też jest właśnie zbytnie trzymanie się właśnie tej swojej takiej strefy komfortu i nie próbowanie nowych ćwiczeń, nawet jeśli one nie będą od razu wykonane idealnie. O ile nie mamy jakichś takich karygodnych błędów i w ogóle nie kontrolujemy danej figury, no to możemy właśnie to próbować i świadomie potem cały czas te błędy poprawiać. No i tutaj taki przykład. Załóżmy, że z jedną osobą robiłem one leg front levera i nawet jeśli ta progresja nie była od razu wykonana idealnie, no to właśnie robiliśmy ją, tak? Ale z tygodnia na tydzień zawsze starałem się dawać jakieś wskazówki, co tutaj poprawić w tym front leverze i tak dalej. No i to działało i ostatecznie po jakimś tam czasie ten one leg front lever wychodzi już idealnie. Z drugiej strony, jeszcze z inną osobą wprowadzałem podciąganie w advanced tuck front leverze. Zaczynaliśmy z gumą oporową i teraz w tym momencie, pomimo że to podciąganie jeszcze nie jest do końca idealnie wykonane bez gumy oporowej, to już je robimy, ponieważ wiemy, nad czym popracować i ja też wiem, że z czasem, po kilku tygodniach na pewno to podciąganie będzie lepiej wchodziło. Załóżmy, że jeszcze nie jest odpowiednio ustawione ciało, nie jest do końca równolegle do ziemi, ale póki zachowujemy jakieś takie podstawowe zasady dotyczące techniki, ale coś jest nieidealnie, to właśnie możemy robić to ćwiczenie i w takim przypadku też zastosowałem tę zasadę. Kolejna wskazówka dla osób bardziej zaawansowanych to używanie gum oporowych przy nauce nowych elementów. Jest to wskazówka, którą dosyć często staram się tutaj przekazać właśnie w tych filmach, ale mam wrażenie, że też Niedużo osób się do tego stosuje, ponieważ często robimy jakieś właśnie progresje, czy to z jedną nogą, czy to straddle i tak dalej i boimy się przejść dalej, ponieważ faktycznie czasami nie jesteśmy gotowi na tę progresję. No ale właśnie po to są gumy oporowe, żeby dopasować sobie ten ciężar i nas odciążyć. I na przykład załóżmy, że jakaś osoba potrafi zrobić straddle front levera, ale jeszcze ten full wiadomo nie wchodzi, no ale wtedy właśnie może zacząć sobie robić tę progresję pełną z gumą oporową i to może dać naprawdę świetne efekty. I jeśli będziemy to też świadomie mieszać jakoś w planie treningowym, czyli robić jednocześnie na przykład holdy bardziej intensywne na kilka sekund tylko, na przykład pięć sześć i wtedy będziemy robić bez gumy oporowej. Z drugiej strony będziemy uczyć się tego wzorca ruchowego i robić dłuższe holdy, na przykład po dwanaście piętnaście sekund z gumą oporową już tego full front levera, no to to może dać naprawdę znakomite efekty. Tak więc jeszcze raz powtarzam, używajcie gum oporowych w celu przeskoczenia do trudniejszych progresji i nauki nowych wzorców ruchowych, tak żeby ciało przyzwyczaiło się do nowego ruchu. Kolejna bardzo ważna wskazówka to jest świadome wyłapywanie swoich słabych ogniw i błędów, jakie popełniamy, ponieważ właśnie w ten sposób możemy progresować i czyścić te elementy, tak jak właśnie Ci tłumaczyłem wcześniej. Jeśli nie będziesz świadomy tych swoich słabych ogniw, które dokładnie partie mięśniowe masz słabe, jaki ruch dokładnie musisz wzmocnić, no to nie będziesz właśnie wtedy iść do przodu. Tak więc jak zastosować tę zasadę w praktyce? Ja jak współpracuję z osobami online, no to mamy to, można powiedzieć, załatwione, ponieważ osoby mi to nagrywają i ja wyłapuję właśnie te błędy i na podstawie tego, jak ten ruch wygląda, potrafię ocenić, która partia mięśniowa, co jest dokładnie nie tak. Zazwyczaj na przykład przy front leverze można to w ten sposób porównać. Jeśli ktoś potrafi zrobić pełną dragon flagę, ale jeszcze tego front levera nie trzyma właśnie w fullu, no to sygnał jest prosty. Mięśnie brzucha są do tego przygotowane, kontrolujemy centrum i tak dalej, no ale gdzie jest właśnie to słabsze ogniwo? No słabsze ogniwo wiadomo, że wtedy jest w mięśniach grzbietu, no, które odgrywają największą rolę przy front leverze. Z drugiej strony, jeśli ktoś nie potrafiłby zrobić takiej dragon flagi, no to tutaj musimy się wzmocnić po to, żeby trzymać to centrum właśnie pod front levera. Więc taka właśnie informacja jest kluczowa po to, żebyś też sobie odpowiednio dobrał ćwiczenia. Z drugiej strony ktoś ćwiczy street lifting. Załóżmy, że każde podciągnięcie nawet z ciężarem dosyć małym jest dosyć wolne i nie mamy takiej eksplozywności. No to właśnie, jeśli to zauważysz, to informacja jest dla Ciebie, że możesz sobie dołożyć podciąganie eksplozywne do swojego planu. I to zarówno poprawi Twoją siłę, będziesz w stanie więcej wyciągnąć na jedno powtórzenie takiego maksa, a z drugiej strony może też Ci się poprawić siła przy takich elementach jak muscle up. Ale to też musisz właśnie zauważyć, że gdzieś ta eksplozywność na przykład kuleje. Przy podciąganiu tak samo, jeśli przy ostatnich powtórzeniach podciągasz się tylko z własną masą ciała I przy tych ostatnich powtórzeniach nie potrafisz mm, dociągnąć górnej fazy, czyli broda nie idzie nad drążek, no to znaczy, że musisz na przykład porobić podciąganie z pauzą w górnej fazie, żeby właśnie wzmocnić to słabe ogniwo. W dipach na przykład, jeśli nie schodzisz odpowiednio głęboko, są za płytkie mm, właśnie te dipy, no to możesz dodać znowu dipy z pauzą i wzmocnić tę dolną fazę. Więc musisz po prostu to wszystko widzieć, analizować i być świadomym. I to, co pomaga właśnie w zauważeniu tych swoich błędów, to jest regularne nagrywanie się, ponieważ wtedy będziesz mógł z boku właśnie spojrzeć na siebie, dostrzec te błędy i potem to dopasować, dopasować konkretne ćwiczenia właśnie pod swoje możliwości. No i właśnie krótkie ogłoszenie, jeśli chciałbyś, żebym ja Ci pomógł w realizacji Twoich celów treningowych, wszystko jedno, czy jesteś osobą bardziej zaawansowaną, czy początkującą w kalistenice i ogólnie treningu siłowym, to w opisie masz link do zapisów na taką darmową konsultację, gdzie możesz właśnie pogadać ze mną i mam nadzieję, że wtedy wejdziemy w taką współpracę i będę Ci pomagał na Twojej drodze treningowej. Kolejna bardzo ważna wskazówka, która pozwoli Ci świadomie progresować, to jest prowadzenie dziennika treningowego. No i kilka takich wskazówek, jak to sobie zorganizować. Wszystko jedno, jak będziesz to prowadził, czy w zeszycie, czy w Excelu, czy jeszcze jakoś tam inaczej na telefonie. Ważne, żeby to po prostu prowadzić. Ja jak współpracuję właśnie z osobami online, to zawsze daję im taką możliwość. Niektórzy piszą sobie na przykład w zeszycie i potem wysyłają mi skany właśnie takich, takich zapisków, ile serii wykonali, jak długo przytrzymali daną progresję, fronta, backlevera i tak dalej. Niektórzy to gdzieś tam w aplikacji w telefonie zapisują, innym po prostu podsyłam takiego gotowego Excela, gdzie ja i ktoś tam może to edytować. Ale ważne jest właśnie, żeby to prowadzić. Dlaczego? No oczywiście będziesz mógł sobie zajrzeć na przykład dwa miesiące temu, jaki na przykład miałeś wynik w dipie, na ileś tam powtórzeń i ile serii. I będziesz mógł to porównać z dzisiejszym dniem, czy uczyniłeś progres. To jest jasne. Ale oprócz tego, no, musisz to zapisywać w jakiś sposób, jeśli bierzesz trening na poważnie, ponieważ często jest tak, że z tygodnia na tydzień musisz po prostu ten ciężar dokładać, załóżmy w dipie i w podciąganiu z ciężarem. No nie wierzę, że po prostu zapamiętasz zawsze, ile na przykład brałeś ciężaru w zeszłym tygodniu. Czasami to trzeba właśnie zapisać, no i odnieść się na przykład do tego ciężaru sprzed tygodnia, czy może sprzed dwóch. Więc bardzo ważne są te zapiski, żeby kontrolować to, jak idziesz z tygodnia na tydzień do przodu. To samo tyczy się zresztą elementów. Jeśli wiesz, że na przykład w zeszłym tygodniu przytrzymałeś backlevera z um, zapasem jednej sekundy i trzymałeś go przez siedem sekund, no to wiesz, żeby na przykład w tym treningu już spróbować sobie na przykład nawet dziewięć sekund holda i jakoś to zmienić. Albo już wiesz, że na przykład doszedłeś do pewnego punktu i możesz zmienić ciężar gumy oporowej, ale nie możesz tego kontrolować, nie będziesz tego widział, jeśli nie będziesz prowadził jakiejś formy dziennika treningowego. Bardzo dobrą formą jest też w ogóle prowadzenie takiego dziennika jakby materiałów filmowych. Wtedy możesz każdy trening jakoś tam się nagrać i wrzucasz to sobie gdzieś tam w folder na komputerze i wtedy masz właśnie wszystko datami podzielone. Też tak można. To wszystko oczywiście zależy od Ciebie, ale pamiętaj, żeby taki dziennik prowadzić, bo to naprawdę pomaga. I następna wskazówka dla osób zaawansowanych Uważam, że bardzo dużo korzyści można czerpać, jeśli ćwiczysz też na siłowni jako osoba ćwicząca kalistenikę. Jest dużo bardzo dobrych ćwiczeń, które można dołożyć do swojego treningu i nie mówię tylko o podciąganiu i dipach z ciężarem, ale o konkretnych ćwiczeniach, które mają bezpośrednie przełożenie na na przykład front levera czy plancha. Te ćwiczenia na siłowni polecam robić na dosyć niskich zakresach powtórzeń po to, żeby zwiększyć siłę właśnie w tych konkretnych ruchach, które mają przełożenie potem na elementy w kalistenice. I takie krótkie przykłady, czyli na przykład pod plancha możesz robić sobie Zanetti w hollow body, czy też po prostu wznosy hantli w przód, byle po prostu trzymać te proste łokcie. I takie serie będą zwiększać właśnie siłę pod plancha. Może właśnie to sprawi, że uczynisz progres. Z drugiej strony pod front levera możesz na przykład po prostu na wyciągu górnym z drążku robić sobie wyprosty ramienia. Pod podciąganie ja też lubiłem wykonywać sobie takie ćwiczenie, w którym imituje się podciąganie w front leverze i również to robię na wyciągu górnym. Jest to moim zdaniem naprawdę bardzo fajne ćwiczenie, które no, jest dosyć mało znane, można powiedzieć, jest bardzo specyficzne, ale polecam, żebyście sobie je spróbowali. Oczywiście czasami te ćwiczenia, które pokazuję, możecie też robić na wyższych zakresach powtórzeń, to zależy od waszego em, momentu, w jakim jesteście w treningu siłowym. Jeśli akurat na przykład budujecie bardziej masę mięśniową, wzorce ruchowe i tak dalej, to przez kilka tygodni czy nawet miesięcy możecie sobie trzymać wyższe zakresy powtórzeń, zbudować trochę masy mięśniowej, skupić się na bazie i tak dalej, i tak dalej. Ale potem w pewnym momencie możecie przejść bardziej w okres budowania siły, gdzie i holdy będą krótsze danej figury, bardziej intensywne, jak i właśnie te ćwiczenia, które Wam pokazałem, możecie robić na niższych zakresach powtórzeń, gdzieś na przykład um, takie Zanetti zrobić tylko na trzy powtórzenia. Oczywiście też musicie uważać, żeby trzymać dosyć dobrą technikę przy tym, żeby nie uginać łokci, ale jednocześnie uważać na kontuzję i nie wziąć za dużego ciężaru, no bo to ćwiczenie, jak możecie się domyślać, może być kontuzjogenne, jeśli tutaj źle dopasujecie ciężar. Wskazówka, o której myślę dużo się nie mówi w internecie, a u osób zaawansowanych można zauważyć taką tendencję, że możesz lepiej jakby progresować, jeśli będziesz trenował częściej albo rzadziej. Ponieważ na przykład w moim przypadku ja obecnie trenuję tylko około jakieś dwa razy w tygodniu, czasami trzy. E, powiedzmy, że dwa razy w tygodniu. E, I po tak intensywnym treningu, jaki ja zrobię, po prostu przez następne dwa trzy dni yy, bolą mnie barki, boli mnie klatka, mam zakwasy te przysłowiowe, czyli domsy, yy, i nie wyobrażam sobie, żeby pójść na trening i znowu na przykład robić dipy z ciężarem. To jest jasne, że ta seria by nie weszła, nie zrealizowałbym założonego ciężaru, więc wolę sobie poczekać dłużej po tak intensywnym treningu, odpocząć nawet trzy czy cztery dni i zrobić sobie kolejny trening, ale znowu z większym ciężarem, znowu jakoś tam, nie wiem, wykonać jakieś tam progresywne przeładowanie i w ten sposób powoli progresować. Ja naprawdę teraz trenuję dwa razy w tygodniu, a jeszcze nigdy nie zanotowałem dosłownie od dłuższego czasu aż tak szybkiego progresu. Jeśli miałbym coś Wam pokazać, to podciąganie nachwytem zaczynałem nachwytem. Zaczynałem sobie robić od mniej więcej gdzieś czterdzieści jeden czy coś w tym stylu kilogramów. Doszedłem co tydzień, dokładając sobie jeden dwadzieścia pięć kilo, doszedłem prawie gdzieś do pięćdziesięciu kilogramów i teraz realizuję nadal trzy serie po trzy powtórzenia, pięćdziesiąt kilogramów, tylko że zmieniłem sobie na podchwyt. Więc yy, patrząc na to, że niby ten chwyt zmieniłem, więc tutaj ten podchwyt jest silniejszy, jasne, ale to jest nadal prawie dziesięć kilo progresu, prawda? Więc ta siła naprawdę idzie do przodu, ale właśnie przez to, że stopniowo, bardzo malutko tego ciężaru dokładam, bo to jest praktycznie tylko jeden kilogram co tydzień, i staram się utrzymać wszystkie te serie, progresywnie się przeładowywuję, no ale też odpowiednio ćwiczę, ponieważ nie ćwiczę za dużo i wiem, że na każdą sesję treningową jak przyjdę, jestem świeżo wypoczęty i to jest właśnie bardzo ważne. Oczywiście możesz sobie te treningi mieszać i trenować więcej razy w tygodniu, ale wtedy na przykład ćwiczysz partie, które nie pracowały na poprzedniej jednostce i w ten sposób możesz na przykład sobie trenować nogi, czyli na przykład jeden trening sobie tylko na mm, nogi poświęcić, a dwa właśnie tak jak ja teraz robię w tygodniu, na górne, ogólne części ciała, na jakieś tam elementy wielostawowe. Z drugiej strony osoby bardziej zaawansowane może lepiej będą reagować na to, jeśli będą trenować elementy częściej w tygodniu, ale lżej po prostu. Bardziej będziemy wtedy skupiać się na adaptacji układu nerwowego, na przyzwyczajeniu się do danego elementu, do takiego front levera, do takiego plancha i tak dalej, i tak dalej. I będziemy właśnie bardziej bazować na tym, że będziemy się tego elementu uczyć, niż jakoś tam się katować. Z drugiej strony może właśnie będzie lepiej u Ciebie działało to, że tego plancha pokatujesz sobie trzy razy w tygodniu i tyle. Tak? I nie więcej. Ale możesz właśnie spróbować więcej razy w tygodniu, ale tak raczej lżej. Zobacz, jak to u Ciebie po prostu najlepiej działa. I na sam koniec chciałbym tylko wspomnieć, że powinniście moim zdaniem dużą dosyć wagę przyłożyć do odpowiedniej regeneracji, czyli dwa fundamenty: dieta i sen. Ja obecnie, kiedy trenuję więcej z ciężarami, szczególnie właśnie street lifting, na razie mam taką przerwę od elementów, to zauważyłem naprawdę spoko efekty i dobrą regenerację, jeśli trzymam się trochę ponad mm, mojego zapotrzebowania kalorycznego. Akurat u mnie to tak działa, ponieważ mam tendencję do szczupłości, więc nie tyję, ale jednocześnie powoli masę mięśniową buduję i na pewno zwiększam siłę, bo po prostu widzę to po swoich wynikach i też ym, odpowiednia po prostu podaż tych kalorii daje mi energię i możliwość odpowiedniego regenerowania się z treningu na trening. I to wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że pomogłem i do usłyszenia.